Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Max's Farm, a dzisiaj przenosimy gąski na staw i zobaczymy reakcję kaczek, gęsi oraz w sumie nowych kaczek i starych, także wszystkich kaczek i jestem ciekawy, jak się tam odnajdą, także jesteśmy tutaj i ciekawy jestem, czy to będzie tak samo jak gęsi, w sensie jak kaczki, czy one też dadzą się na jedzonko wziąć, czy raczej zaganianie. Zobaczymy, ale jak widzicie, na razie idą. O, tamte przystosowały, bo tam im je wysypałem, także nie mogę wysypywać, tylko muszę je zachęcać tutaj tym, że mam tą mieszankę. No i wydaje mi się, że tak to najlepiej, bo zaganiać nie ma co, chociaż można też spróbować. Nic się nie stanie, jakie będziemy próbować zagonić, także spróbujemy i tyle. No, a te maluszki, patrzcie, jakie fajne są tutaj. Jakie mięciutkie, jej. Nie najedz się. No, także tak wyglądają. No i moi drodzy, w dzisiejszym odcinku jestem aż ciekawy, jak one będą wyglądać na tym stawie. No, nie jedz, nie jedz, nie jedz, bo zaraz was zaganiamy. No, tak to wygląda. Także, moi drodzy, lecimy, działamy. Także są, moi drodzy, wszystkie tutaj. Młode, przyszły, trochę komplikacji było. Muszę teraz owce tutaj, a z tymi pójdę tam. Niech wejdą sobie do stawiku, ja je ładnie nakarmię ze stawu, bo powiem wam, takie zamieszanie jest tu z tymi zwierzętami, że szok. Także niech one sobie wejdą na spokojnie. No, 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 tam. W drugą. W drugą. Musicie wiedzieć, gdzie jest woda, gdzie się wykąpać możecie. O, wchodźcie, no. Dalej. No. Wchodzimy. <laughs> No. Także tutaj, moi drodzy, będą się kąpać. A ja je tutaj nakarmię. O. Owce tutaj <laughs> wchodzi, ale nie chcę, bo jest woda. Się nie dziwię. No chodźcie, chodźcie. Także tak, moi drodzy, wyglądają gąski. No i pływają sobie.
Idą kaczuchy. Owce też. Także dołączą pewnie do kąpieliska. Muszę tak trzymać, bo patrzcie, ona wtedy nie wchodzi. No nie daje rady, ona nie chce tutaj do stawu. On nie chce mieć kontaktu z wodą. Te teraz wychodzą. No, nie da rady? No, dała radę. Także tak, moi drodzy, widzicie, włażę sobie kaczuchy, gąski. No i teraz od dzisiaj już będą tu mieszkać. A ja, moi drodzy, przyniosłem też pszenicę nie tylko dla tych tutaj zwierząt, tylko też chciałem nakarmić ryby. Zobaczcie, jak tu będą, czy są, bo widziałem, że jest tu trochę tych ryb jest. I chciałem zobaczyć właściwie. O, patrzcie, jak lecą. Patrzcie, jak lecą. Także ja tutaj sobie podkarmiam te rybki. O, zobaczymy. O, tam widzicie, wypływają i zastanawiam się, czy to nie są młode karpie. Czasem od tych karpi, co wpuściłem, ale nie wiem, czy to jest możliwe i czy może tak być, czy to są po prostu zwykłe karasie. Także zobaczymy, moi drodzy, jak będziemy łowić. A to tutaj próbuję do tego jedzenia się dostać, ale nie może. Bo już jadła swoje. O, tam też są, widzę, rzucę im. Niech sobie pojedzą trochę te ryby. Powrzucam im tu trochę. No. Zaraz pójdziemy do gąsek jeszcze. A wam, moi drodzy, chcę pokazać, jak sobie rodzinka gąsek idzie. Wszystkie gąski. Na razie się dzielą na takie grupy, że kaczki kaczkami. O, patrzcie. Patrzcie, jak pędem wchodzą wszystkie. Wszystkie te 8 kaczek z góry razem się trzyma, jak widać. Owce, gąski, patrzcie, a gąski tutaj ta kaczka, bo ta kaczka jest przywiązana chyba z tą gąską. No i moi drodzy, łażą sobie tak te wszystkie gąski. Wszystkie się zgadzają, nie ma żadnych awantur. Czy będzie skubać, tak? Nie. Także widzicie, ładnie sobie łażą. No, o tam, o kurczę, a ta co? Daisy się zapomniała i swoją kaczkę starą. Owieczka się drapie tutaj oto. No i tak to wygląda, patrzcie. Fajnie. Także nic, moi drodzy, tak to widzicie jest. Tutaj są kaczuszki. Sypniemy im, pewnie będą szukać. O, nie ma. Zatonęło. Zatonęło, widzicie, nie? Chodźcie. Chodźcie, trochę was podkarmię, bo kurczę, musicie do mnie przychodzić.
O, a owce? <laughs> Przyszły, ale nie mogą, patrzcie. Nie mogą. Te dają radę jeść, a te nie. Także niech trochę sobie podjedzą. I fajnie, to co wpadnie, rybki zjedzą i nic się nie marnuje. Super. No. Także można jeszcze rybki podkarmić i będzie super. O, co tam się dzieje? A nic. Chyba spanikowały, że kaczka je goni. Tak mi się wydaje. Zaraz podejdziemy do nich. Tu było widać przed chwilą mnóstwo ryb. I ciekawy jestem właściwie, jakie to ryby. No ale nic, trzeba złowić, żeby zobaczyć. Karmimy. No i już wam, moi drodzy, pokazuję, jak one tutaj wyglądają. Kaczka Daisy, tam jest ta ich mamusia, dwie gąski, tutaj jest gąsior i gąska druga. Także mamy teraz 5 gąsek łącznie. Także jest co karmić. Patrzcie. No. Także super to wygląda. Myślę, że w tym jest jedzenie. Owce to w ogóle. No, patrz, włóż tam cały pysk, a nic nie zobaczysz. Nic, kompletnie nic, no. Gąsior, witamy cię. Jak tam? Długo nie widziałeś gąsek, co? No w sumie to bardzo długo. One się chyba nawet jeszcze pamiętają. Także ciekawe. No, także moi drodzy, tak to wygląda. Gąski na swoim miejscu. Także teraz wszystkie zwierzęta mam tutaj. No i co dalej? Karmienie oczywiście. Trzeba je karmić, niech żyją, niech rosną. No i będą jeść tutaj trawę. Trawa się powoli kończy, dlatego owce będzie trzeba też wypuszczać na zewnątrz. No i też będzie trzeba myśleć, bo niedługo też siano wleci, a na siano trzeba też mieć jakiś magazyn. Także trzeba myśleć, trzeba będzie chodzić w sumie z tym sianem, bo tutaj nigdzie nie mam gdzie go składować pod dachem. Także będzie trzeba trochę z nim chodzić, z tymi kostkami i je po prostu karmić. No ale co, jedna kostka chyba im na parę dni starczy. Chociaż w sumie nie wiem. <laughs> Muszę poczytać, ile taka owca zjada. Jedna... O, tak. Walka. Oj. No, gęś ugryzła, to ją boli nawet. Daisy dostała ostro od gęsi, bo się pcha do młodych i zaczęła atakować. A tutaj koniec, nie ma. Ona broni swoje. Patrzcie. Broni ładnie. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Pokąpały się, wiedzą, gdzie jest woda. No i super.
No co ona tam, co ona do nich tak tam chce, co się boli, czy co teraz? Bo ja nie wiem, o co chodzi, że tak tą głową robi. O, patrzcie, patrzcie, cały czas, cały czas. No, żeby to się źle nie skończyło, patrzcie. No. Daisy! Nie mogłaby się uspokoić, bo patrzcie, co ona robi. Nie wystarczy już. No ona wszystkich chce, kurczę. Ta Daisy to jest, powiem wam, okropna. Co? Okropna jest, patrzcie, chce te młode. Te młode chce sobie, nie wiem, podporządkować, a ta mama im nie daje. No także ona już o nie ładnie zadba tutaj. O to nawet się nie boję. Super. Ale widać teraz tych kaczek tutaj, jak się wchodzi na tym stawie i podchodzą pełno ich, więc naprawdę teraz widać, że dużo tego wszystkiego jest. Także super, cieszę się, że tyle wyszło z tych jajek. Nie wiadomo, dużo tych lęgów się popsuło, dużo, dużo w sumie mogło być i więcej, ale tak jak mówię, mi wystarcza i to jest najważniejsze. Szkoda, że wam nie udało się coś, żeby zahodować, sprzedać dla widzów, ale mówię, dwa kaczory może będą. Myślałem, że gąsior, a nie. No, także <laughs> widzicie, Daisy tu podskakuje do każdego, ale to było widać, tam na kaczki tak samo, tutaj na gęsi, ale ona już pokazała im swoje. Także zobaczmy, jak to one. Patrzcie, cała rodzinka. Ale czemu ta... To mama chyba, nie, czy gąsior? Gąsior je tam. No, mam nadzieję, że ona będzie je ładnie bronić. Oby, a moi drodzy, ja teraz je zostawiam. Przyjdziemy sobie później skontrolować, gdzie będą łazić, jak to będzie wyglądać. A na ten moment lecimy do góry, bo też mam dużo wam do opowiedzenia. Zapraszam. A tu właśnie wypompowuję wodę z Mausera od niosek. O, stąd właśnie, bo się zrobiła brudna, stała cały czas, także trzeba im to wymyć i wlać nowej wody. Tak to wygląda, a ja w ten czas właśnie sobie tutaj ogarniam, bo trochę trzeba było, tu jajeczka zebrane, no i tak to wygląda. Także moi drodzy, przejdźmy do silek. Tutaj tak jak było, tak jest, żadnych nowych kurczaczków. Przypomnę, że od ostatniego filmu na YouTubie minęło w sumie 2 godziny dla mnie, bo nagrywam to tego samego dnia. Także <clears throat> tylko dlatego nic się nie kluje. Miejmy nadzieję, że już jutro coś się wykluje i coś na nas poczeka. No chyba nic, chyba nic, tak mi się wydaje. No także czekamy, moi drodzy, czekamy i miejmy nadzieję, że coś fajnego będzie. A jeżeli chodzi o silki, to mam tutaj pewien plan. I właśnie pójdę zaraz zobaczyć tam do tego budynku. Weźmiemy drabinę i pójdziemy zobaczyć, bo mam w planach im tutaj zostawić taką, jak mają właściwie, taką ziemię i tak dalej. A tutaj od tego momentu zrobić im posiać trawę i to zabezpieczyć siatką. Czyli nie będą mogły grzebać, ale grzebać będą mogły za to tutaj. Ale będą, no i tamten róg im zostawić, bo one tu lubią. Także tutaj wszędzie oprócz tego One tu lubią grzebać i tutaj tego. Także tu takim byśmy zrobili, a tutaj by była posiana trawa i moi drodzy, by była zabezpieczona siatką. Siatką chciałem na wstępie zrobić siatką na krety, taką plastikową, grubą, 45 gramów, ale stwierdziłem, że mam leżeć na strychu metalową od dziadka, taką dość solidną bardzo, że nic się nie stanie. Myślałem też, żeby zrobić to z takiej siatki, bo ona by była fajna, by trawa rosła i by się przez to przedostawała, one by sobie dziobały, aby nie mogły grzebać. Wiadomo, by może wygrzebały trawę, ale nie korzenie. Ale ta siatka jest dosyć, w sensie droga, ale po co robić z innej, jak mam tamtą? Tylko właściwie muszę zobaczyć, czy tamta by się nadawała. Tylko gdzie ona jest? Gdzieś ją miałem. Aha, dobra, nie tutaj. Już mi się przypomniało właściwie, tylko ona jest w garażu. Także lecimy zobaczyć, czy ona tutaj jest cały czas. No i jest. Właściwie jest i ona ma takie oczka takie, także generalnie grzebać by nie mogła, ale ona jest dosyć solidna. I nie wiem, czy nie szkoda jej na to, ale w sumie innego zastosowania na nią nie widzę. Na razie przynajmniej. Także można by było z niej skorzystać. Albo też myślałem nad tymi panelami, no ale to ich bardziej szkoda, jak już coś robić to z tych paneli, a nie z tej siatki. Także myślę, żeby coś takiego właśnie im tam rozgarnąć, zasiać trawę i ładnie ułożyć siatkę, wbić takimi jakimiś, wiecie, śledziami jak do namiotu, żeby się nie przesuwała. No i elegancko będą mogły sobie dziubać trawkę, a zniszczyć korzeni nie będą mogły. Ciekawy jestem, jak to wyjdzie. Zawsze chciałem to spróbować właściwie i nigdy nie było na to jakoś okazji, czasu, żeby to zrobić, także mamy teraz, więc spróbujemy. Nic nie szkodzi, jak będzie działać, to będzie, jak nie, to nie, także myślę, że spróbujemy to. Także moi drodzy, ja właśnie wypompowałem cały ten mauzerek i teraz go chcę umyć i zapełnić wodą, żeby była świeża, czysta woda. No i moi drodzy, tak to chciałem jeszcze wam pokazać wybieg, który jest i będzie w sumie pusty, najpewniej. Puściutki, widzicie, i tak to wygląda. Także moi drodzy, jeszcze przejdziemy sobie tylko do pisklaczków. Zobaczymy, jak sobie ładnie tutaj leżą. Żadne tam nie poszły, chyba nie. I wszystkie powinny być tutaj. Także mamy jednego tu i 9 powinno być pod kwoką. Wow. Jest 8. Czy ja źle policzyłem? Tam jest jeden, patrzcie. No, by kurczę, by mu zimno było. Patrzcie, tu jest jeden. O.
Myślał, że to kwoczka, kurde, a tu masz ciepełko, tu głuptasku. Także moi drodzy, wszystkie tak jak były, tak są. No i ładnie sobie widzicie, dorastają, także niech one rosną, będę je karmił, żeby były zdrowe, silne. A ja teraz zamykam jeszcze silki. Wszystkie? Wszystkie. Także zamykamy, jak to tu wygląda. Dzisiaj mi się nie udało sprzątnąć, ale na pewno jutro to zrobię. Także jutro będą miały posprzątane. Zobaczymy, skontrolujemy tylko, czy siedzą wszystkie odpowiednio. Siedzą, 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 ale gorąco tu macie. Wszystkie siedzą, tylko jeszcze trzeba im ziarenko dać i tak to wszystko. Także przyjdę tu zaraz z ziarnem, już im wyłączę światło. No i moi drodzy, sileczki, tak to widzicie, tu są. Także widzimy się za chwilkę. A ja was, moi drodzy, witam kolejnego dnia, bo chcę wam pokazać, co tutaj zrobiłem. Odgrodziłem już usilek, tutaj ładnie przykręciłem ten cały płotek. Ten do tego, ten do tego, coraz niżej, to takie stopniowanie, ale tylko przez to, żeby mógł sobie tutaj przejść i na spokojnie tutaj robić, także żeby mi tutaj silki nie przeszły, a ja bym mógł przechodzić. No i tutaj będziemy działać z tym trawnikiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie, trzeba szybko siać, bo w sumie pogoda musi trochę nam tą trawkę wybić, także nie ma co tutaj ukrywać, że już jednak końcówka lata, no i będzie potrzebowała ta trawka trochę czasu. Ale dam radę i uda się, także miejmy nadzieję, zaraz jakieś warzywka, coś by się przydały dla kurek, bo mają tak mało miejsca. Chociaż jest ich trochę mniej, bo wszystkie siedzą, także wystarczy im. No, także dziwnie się pewnie czują, bo tylko tyle miejsca im zostanie. No ale szybko to zrobimy, żeby szybko trawka szła i będzie grało. Także moi drodzy, jakaś kurka poszła sobie na przerwę, widać. I patrzcie, te koguty są najgorsze, bo one przychodzą do tych kur i je deptają, te co siedzą. I w ten czas się robi zła sytuacja. Sprawdzamy. Wow, dwa pisklaczki, patrzcie! Dwa pisklaczki, no nic, niech one się dogrzewają. Super, super. Tutaj jeszcze coś musi siedzieć, także niech siedzi. Tutaj coś widziałem? Nie. Nie, siedzi. Także niech siedzą, moi drodzy. Super, super. Także moi drodzy, dwa pisklaczki, mamy już 12 pisklaczków zatem. No i ja się bardzo cieszę, no bo wiadomo. Dzisiaj na pewno im tu sprzątam, bo mają syf. No i zobaczmy tutaj u tej starszyzny tutaj, jak to wygląda. Czy wszystkie są? Czy wszystko jest ok? Już sprawdzamy. Liczymy. Poranne liczenie, żeby się wszystko zgadzało. No. 3, 3, 3, 10. Tak. Wszystko jest ok. Super, jakie piękne, patrzcie. Jakie ładne.
Także sileczki na ostatnią chwilę się udało. Także nic, moi drodzy, zostawiamy je otwarte. Tutaj Merida widzę pije, ale mam nadzieję, że jej się nie zepsuło. Sprawdzimy, bo czasami trzeba kontrolować, bo wiecie, jakby się jej zepsuło, to by były tylko problemy, ale działają. Działa, także jest super. No i moi drodzy, my oczywiście idziemy do... Ojej, tu te muchy. O Jezu, zapomniałem o nich, patrzcie, ta pułapka jeszcze tu istnieje, trzeba ją zlikwidować na zimę. Ale moi drodzy, zapomniałem o tym, że idziemy nad staw, bo też czekałem specjalnie. Chciałem nakręcić wam dzisiaj drugiego dnia, bo chciałem zobaczyć, jak te gęsi już będą się zachowywać i jak to wszystko wygląda po nocy. Także zapraszam was nad staw, bo już jesteśmy po nocy, byłem u nich wieczorem bez kamery i były w stawie, przy stawie, także nie wiem, może czuły zagrożenie i czuły się tam bezpiecznie, ale lecimy zobaczyć, jak to u nich wygląda. Także wita nas kaczka Daisy, była w ogóle tutaj, nie wiem po co ona tu wchodziła, trzeba to w ogóle lepiej zrobić, to całe ogrodzenie, bo ta plątaninka to tylko może tutaj zaszkodzić. Będę też nad tym myślał, co by tu fajnie zrobić na stałe i być może wyżej, muszę to pomyśleć jeszcze z rodzicami i dam wam, moi drodzy, znać i będziemy działać. Owce, kaczki, muszę szybko iść, żeby nie doszły wszystkie do mnie. Nie wziąłem dla nich jedzenia, błąd, mogłem wziąć, ale przyniosę im później. No i co? Witają nas dwie gąski. Wszystkie gąski są, jedna i dwie młode, patrzcie, są kaczki. Tak obecność taką sprawdzimy, stare są dwie i nowe dwie i sześć. Jest, wszystko gra. Wszystko gra, także moi drodzy widać, gromadka jest dość spora teraz tego wszystkiego, naprawdę, jest dość spora, naprawdę, to już robi wrażenie. No zresztą chyba też to widzicie, że widać to. Chodźcie, chodźcie, idziemy, no. Chodźcie. Jak idą za mną, patrzcie wszystkie. Jak idą. No, także niech idą się wykąpać. Niech włażą do tego stawiku. Mercy, ty nie. Mercy, nie. No dobra, co ja mówię, jak i tak wejdziesz. Bez sensu. <laughs> No, także moi drodzy, tak to wygląda, widzicie? Kaczuchy wchodzą, a ja wam muszę opowiedzieć pewną historię, która się wydarzyła, jak mnie nie było. Zapraszam. Także moi drodzy, jak mnie nie było, to wydarzyła się pewna sytuacja, ale już zostałem powiadomiony po fakcie, że trzeba było uratować gąskę, bo podejrzewam, że tutaj, w te kołki, znaczy tu na pewno na wyspie, ale podejrzewam, że w te tutaj, nie wiem czy widzicie, te, Zakleszczyła jej się głowa pomiędzy kołkami, to znaczy pewnie kołki były trochę tak, wsadziła od góry i nie mogła wyjąć. Także taka nieprzyjemna sytuacja, ale mama weszła i musiała wchodzić tutaj przez ten staw i musiała ją wyciągać. Także nic się nie stało, gąska, która to przeżyła, to jest ta szara. Także wszystko jest ok, także cieszymy się bardzo. No i wszystko zakończyło się super, także to tak na marginesie chciałem wam opowiedzieć. A tutaj w ogóle zauważyłem, patrzcie, zarwało się tu i te kołki tu i to się coraz bardziej zarywa, także tu by trzeba było wzmocnić to jakimiś kołkami, bo inaczej tego nie widzę. No bo patrzcie, tutaj ten staw się wszędzie zarywa i jakby ktoś miał jakiś na to pomysł, w sensie jakbyście wy to widzieli, bo często od was dostaję jakieś super porady, które fajnie jest wykorzystać, więc jakbyście mieli jakiś pomysł na to, tu akurat leci woda z basenu, jakbyście się zastanawiali. Ogólnie rura się zatkała, ale coś tam niby leci, także może przetka się. Bo w sumie dosyć szybko leci nawet. No i moi drodzy, trzeba by było jakiś porządek z tym zrobić i nie wiem, czy właśnie jakieś ponowne okołkowanie, czy coś innego jest lepsze, czy zanim się okołkuje, czy coś się robi, jakąś czynność. Nie znam się, ale wiem, że trzeba by było chyba zadziałać w tych sytuacjach tutaj. A ty co, mój sznurek jesz? W tych sytuacjach, gdzie tutaj naprawdę się zarywa, bo no tylko będzie gorzej. No ale moi drodzy, chciałem wam powiedzieć o... O, wejdą gąski? No. Chciałyby chyba. A ta Daisy coś nie może na nie, nie może ich strawić, kurczę, bo widzę, że ona jest tak poddenerwowana od wczoraj, że to jest po prostu jakiś hit, <laughs> no. Ale moi drodzy, ja chciałem wam też opowiedzieć o tej budce tutaj, bo mam w planach zrobić coś, bo dostałem fajne materiały, w sensie duże. No atakuje gęś, patrzcie. No nie wierzę w to. Czekajcie, może będzie to. O, patrzcie. Zaatakowała tą dużą gęś. O, gęś teraz ją chce odgonić. No tu coś czuję, że jest jakiś konflikt duży pomiędzy Daisy a gąską. No ale nic, zostawiamy je. A ja mój... O, patrzcie. O Jezu, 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 no to wyglądało już poważnie. Mercy! O, patrzcie, gąska zanurkowała. Mercy, czemu? Pogoniła je, czy przez przypadek jak szła? Nie wiem. No ale dobrze, wszystkie są w wodzie, także okej. I moi drodzy, chciałbym tutaj zbudować budkę większą, bo ta to jest, wiecie co, ta to jest taka prowizorka, taką większą, dłuższą tu budkę, Z jakimś spadem tutaj, jednospadowym. No i myślałem, żeby to zrobić i tutaj mieć takie wejście, tu je karmić i wszystko. No i mam na to nawet materiały, które pójdziemy zaraz do góry i wam pokażę. Ogólnie ta budka by miała, chyba są długie na 2 metry, także 2 na 2, taka budeczka. No, tak wiecie, żeby zmieściły się wszystkie kaczki, gęsi i żeby też nie było wielce co miejsca na, nie wiem, wielce nie było, żeby coś miejsca, żeby tam było, bo po prostu mają one się tam grzać zimą i żeby im zimno nie było i ma to być dla nich takie ciasne, fajne schronienie. Także takie coś planuję, bo to już wygląda masakrycznie, to by trzeba było rozebrać, by się to paliło, aż miło, to jest takie wyschnięte to u góry. Także tutaj w tym miejscu myślę, że fajnie. No i tak to planuję, także dajcie znać, co myślicie, a ja wam zaraz przedstawię koncepcję, tylko idziemy do góry. No, także widzicie, ugąsek ok, małe weszły. Zaraz biorę psa, bo on tutaj zamieszanie robi. No, gąski tu stare, owieczki, wszystkie widzicie na swoim miejscu. Bardzo ładnie. Także moi drodzy, jak widzicie, o to chodzi, o tą właśnie tutaj konstrukcję. Mam tutaj takie duże 3 palety do wykorzystania. To są bardzo duże palety, jakby ktoś zauważył, bo to jest normalna, a to są wielkie. I je po prostu użyć jako konstrukcji. I tutaj myślałem, żeby na zakładkę deski dać. O, tak, odtąd dotąd, odtąd dotąd. I fajnie by powstała jakaś fajna konstrukcja. To jest mój plan. Dajcie znać, jak wy byście to widzieli. Mam tutaj w sumie 3 ściany, jedną paletę i jeszcze bym musiał coś dorobić, także tak by to wyszło. A ja, moi drodzy, zabieram te dwa pisklaki już na sam koniec. Patrzcie. Zobaczymy. Takie jaśniejsze bardziej. O. Ojej, ojeju, ojeju, przepraszam. Źle złapałem. Ale mamy, patrzcie, jakie jaśniutkie. Kwokę teraz ładnie usadzimy tam dalej, niech sobie siedzi. A my mamy dwa takie maleństwa. Patrzcie, tak się prezentują. Także super. Bierzemy. Niech idą siedzieć do starszych. Tam mają bezpiecznie, dlatego tam się zawsze nie denerwuję, bo tutaj wiecie, te koguty i tak dalej, także mogą zawsze spaść. Wera! Chodź zobacz. Chodź zobacz szybko.
Co?
Maluszki nowe dwa.
O Boże!
Fajne, nie?
A co one takie malutkie są, takie, że nie chodzą?
No malutkie. No. Takie malutkie małe. No. Także moi drodzy, ja tutaj zamykam, bo nie chcę, żeby one mi tu łaziły. No i tym pięknym akcentem przywitania nowych dwóch pisklaków chciałbym zakończyć ten odcinek.
Będą białe.
Jak widzieliście, gąski, wszystko ok. Wszystko na dole gra. Trochę dużo tego, no ale tak to będzie już, dobra. Także dajcie znać o konstrukcji, moi drodzy, i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, siemaneczko, cześć wam.
<laughs>
Jeszcze, moi drodzy, gdzie ona jest?
Patrz, śmiechnęła tam.
Jeszcze, moi drodzy, na sam koniec chciałbym wam pokazać, że jednak ryba jest.
O, jest.
Patrzcie.
Musisz cieniem pokazać.
Jest ten okoń. O, o, o. Patrzcie. Jest okoń i tylko on wygląda mi trochę dziwny.
Oczy takie dziwne ma, nie?
No, jakieś wielkie oczy. Ale jest pytanie, czy jest ich więcej, czy jak, bo tego w ogóle nie widziałem. No i ciekawi mnie. Trzeba by było go złapać i dać do stawu. O, patrzcie, chowają tam. W tych szczelinach jakby. Także nie wiem, może tutaj gdzieś są. Myślałem, że tu jest. Także jak widać, moi drodzy, coś się uchowało. No i co? I będzie trzeba je złapać i dać ładnie. O, może tutaj są w tych kamieniach. I dać ładnie do stawu. On jest nadal tam?
No. Nie stawaj tylko tam.
No nic, to już będzie ciężko, bo już zamuliłem to wszystko. Ale tylko chciałem wam pokazać, że jest ryba i będzie trzeba ją złapać i dać do stawu. Bo tutaj nie ma zbytnio warunków, ale sądziłem, że już ich nie ma. Naprawdę, bo już nie widziałem ich, ale widać, że one się chowają. Także może nawet i są wszystkie. Będziemy sprawdzać i kontrolować. Tam jaki pęcherzyk powietrza.
Może one się zakopują.